Hejka, to znowu my.
My, Sebastian Malinowski.
Zuzia M.
I dzisiaj będziemy nagrywać. Wiecie co? Co tu jest?
Piłeczka.
To co nagrywamy?
Sześć.
Część pią- piąta.
Piłka nożna sześć. Y,
Część piąta.
Część piąta.
Y, będzie tych części, no to jest przez ostatnie, bo będzie y, sześć. Y, y, także no zaczynamy. O, i jeszcze zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek. I w społeczności napiszcie coś fajnego. Napiszcie, y, jaki jest wasz ulubiony sport. Także zaczynamy. Oj. Znowu mam takie spodnie, bo byłem dzisiaj na karate. Nie?
Dobra.
Dobra, najpierw zaczynamy od rozgrzewki, czyli piłka. Oszukujesz, bo masz klapki. Weź je ściągnij, kurde.
Nie.
Wydrożnij to.
Pierdol się! Pierdol się, ja nie idę!
Sorry.
Pamiętam na... Kiedy było na takim filmie, że się wypierniczyłam.
Piję, piję moje sztuki. Lena V.
Dobra. Zaczynamy. Ok.
Dobra, już zaczynamy od piłki nożnej.
Ja się tak wylądowała.
I jest!
Nie, bo ja strzeliłam.
Nie, bo ja.
Tak.
Bo się odbiło od mojej nogi.
No i, ale ja strzeliłam.
A chuj mi to obchodzi.
To wtedy nie ma gola. On oszukuje, widzowie. Jest gol!
Nie! Bo też była ode mnie.
Też było ode mnie. <laughs> Tak.
Mam gol! Jeden, jeden.
No nie masz!
Jest!
Nie!
Tak, tak jak mówiłaś, że się o swoje nogi się odbiło.
Nie!
To kurde, kłamczuchu ty!
Nie masz!
Jest! Jest!
Bijemy.
Jeszcze jutro nagrywamy i już będzie koniec filmu z piłką. Co nie? Męczyłam się. To ciężka robota.
A dzisiaj jeszcze nagrywamy podłogę to lawa.
Kurde. Jest.
Ciężko jest być. Nie, bo to się odbiło akurat od mojej nogi. Ciężko być. Zośka, ciężko być youtuberem, co nie?
Niełatwo. Łatwo zostać piłkarzem.
No i mam. Jeden, jeden.
Dwa, bo ja już mam dwa.
A, dobra, dwa, jeden. By poczuć się jak w niebie.
Trzy, jeden. Zbiłam nią.
Także na dzisiaj to już koniec. Zostawcie łapkę w górę.